Cześć, tym razem to przegiąłem. Ściągnąłem blachę, którą będziemy sprzedawać po trzynaście złotych za metr kwadratowy. Jeżeli potrzebujecie coś na jakieś wiaty, ogrodzenia budowlane albo żeby zabić stodołę od tyłu, bo tam już deski spróchniały, a szkoda wam kasy, to pokażę wam blachę za trzynaście złotych za metr kwadratowy, to jest cena brutto. Arkusze trzymetrowe, grubość blachy to jest miks od zero przecinek cztery do zero przecinek pięćdziesiąt pięć nawet. Ma widoczne wady. Zobaczcie. Blacha trapezowa T osiemnaście, opisana jako czwarty gatunek. Widać tutaj znaczne wady powłoki, jakieś odparzenia, jakiś na końcach odłażący ocynk. Ale jak ją dotykam, to naprawdę tutaj jest szansa, że to jest zero przecinek pięć albo nawet więcej. No ale tak jak mówiłem, to jest miks, więc może się trafić różnie. Zapraszam, Łobudź siedemnaście, Dobroń Duży siedemdziesiąt pięć, województwo łódzkie. Pamiętajcie, że sprzedajemy lokalnie, ale jak ktoś potrzebuje większą ilość, to nawet kawałek dalej warto się przejechać. Pozdrawiam, cześć.